Cześć, fajnie, że jesteś, cieszę się, bo dawno chyba już niczego tutaj do Ciebie nie mówiłam, więc fajnie, że jesteś, bardzo się cieszę, że Ciebie widzę. Pozwól dwa słowa o sobie, jeśli widzisz mnie pierwszy raz. Na co dzień zajmuję się radykalnym wybaczaniem i to jest taka filozofia, która zmieniła moje postrzeganie ludzi, rzeczywistości, zdarzeń, które po prostu się wydarzały, które bolały mnie przez lata. To jest filozofia, dzięki której rozumiemy, że wszystko, co się przydarza, nie przydarza się nam, ale dla nas. Dlatego głęboko Ci polecam, jeśli to trochę z Tobą rezonuje, napisz do mnie, zadzwoń, mam nadzieję, że będziemy mogli razem pracować. A dzisiaj o, o trzech mózgach. I chciałabym przedstawić Wam trochę inny koncept, bo e, w radykalnym wybaczaniu uczyliśmy się o tym, że jest e, świadomość, podświadomość i nadświadomość. I to, co teraz wyczytałam jakby w innej książce e, innego e, doktora, e, bardzo mi tutaj e, się z tym pokrywa. Natomiast no, jest to na tyle mnie zaciekawiło, że, że postanowiłam Wam to przedstawić. I to jest teoria e, trzech mózgów. Mózg trójjedyny, który się dzieli na mózg gadzi, mózg ssaków i kora nowa. I teraz tak, mózg, e, mózg gadzi, no to tak jak gady, on jest zimnokrwisty, on nie ma emocji, on jest typowo e, uzbrój się, walcz, przetrwaj, uciekaj. E, w drugim, e, w mózgu ssaków już się pojawia, pojawiają się pewne emocje. Jest lęk, jest przetrwanie, jest popęd seksualny i jest odżywianie. I ten mózg to dla mnie to jest ego. Bo tutaj nam się włącza, wiecie, takie, taki skan, skan człowieka. Każdą napotkaną sytuację i każda, każdego napotkanego człowieka podświadomie gdzieś tam szufladkujemy. No dobra, może dzisiaj go nie zjemy, okej, ale czy to jest dobry materiał na moją przyjaciółkę? Czy to będzie fajny sąsiad? E, czy w tym sklepie jest mi miło kupować, nie wiem, ziemniaki, tak? E, czy może to jest potencjalny, kurczę, mąż albo ojciec moich dzieci, tak? Jakby analizujemy plusy, minusy, przydatny, nieprzydatny, bezpieczny, nieprzy-, niebezpieczny, tak? Jak niebezpieczny, to wiadomo, ucieku-, uciekamy. Słuchajcie, w tym koncepcie e, <clears throat> to są te osoby, które już po czasach covidowych, one jedne, jedyne siedzą w takich maseczkach, po prostu opatulone w kinie i oni myślą, e, są święcie przekonani o tym, że to są jedyne świadome, dorosłe jednostki, E, I że to jest takie bezpieczne, tak? I że to jest takie właśnie super ekstra. E, to są fani tych wszystkich teorii spiskowych, to są te osoby, które zadzwonią do Ciebie i Ci powiedzą, bo usłyszały w wiadomościach i muszą Ci powiedzieć, że tam po prostu był wybuch, e, e, ktoś kogoś zabił, e, ktoś kogoś zgwałcił, po prostu tragedię, a Kryśka z dołu to ma gacha. Tego Ci jeszcze nie powiedziałam. I ona w ogóle ma nieślubne dziecko. Ogarniasz? I jak może te osoby, e, znaczy gdy funkcjonujemy na tym drugim mózgu ssaków, lubimy plotkować, lubimy oceniać, lubimy szufladkować dobre, złe, przydatne, nieprzydatne. E, także to są, to są te koncepty. E, mózg e, trzeci to jest e, kora nowa, to jest e, głównie płat przedczołowy. I tutaj już wjeżdżają te wyższe emocje. Tutaj są, tutaj jest kreacja, tutaj jest y, kreatywność, tutaj są takie potrzeby z duszy, tutaj jest miłość, tutaj jest spokój, tutaj jest takie prowadzenie, ale wiecie, właśnie spokojne, bez takiego gadania ego, <clears throat> które cię pcha po prostu na prawo, na lewo. Tutaj jest po prostu spokojnie, jak się w to słuchasz, to jest taka stabilizacja. To są takie porywy i taka pewność. E, Tylko jak zaczniesz to analizować, no to już wchodzimy właśnie w szufladkowanie. To jest, to są pierwsze, to jest pierwsze pięć sekund, kiedy ty się obudzisz rano i jesteś taką czystą kartką i masz ochotę coś zrobić, zrobić coś dobrego. Nie wiem, zadzwonić do mamy, zapytać po prostu bezinteresownie, jak się czuje, jak możesz pomóc, po prostu tak jakby z potrzeby serca. Potem mija te pięć sekund yy, i wjeżdża analiza. No dobra, ostatnio dzwoniłam, a co się będę napraszać, a w ogóle to gdyby chcieli, to by zadzwonili. I oczywiście nasza podświadomość, nasze ego, czyli w tym, o czym mówię, to mózg ssaków, oczywiście, że ona nam podaje po prostu piętnaście różnych powodów, dlaczego i jak naprawdę to nam nie służy, żebyśmy my dzwonili, plusy, minusy i tak dalej, i tak dalej. Już jest taka racjonalizacja. Więc, ale tu też nie chodzi o to, żeby, te, żeby się słuchać tylko impulsów. Słuchajcie, bo na przykład jak mamy impuls i wydaje nam się, że to jest prowadzenie kurczę z góry i możemy wyjść na ulicę i nas przejedzie samochód, no to zginiemy. Jak jesteśmy pewni, bo słyszymy po prostu głos z duszy, że wejdziemy na tą skałkę bez zabezpieczenia, żeby sobie zrobić tego selfiaka, to możemy spaść, bo to po prostu nie jest, nie jest bezpieczne, tak?
I jakby to też nie jest potrzebne. Chodzi o to, żeby była równowaga, żeby te trzy mózgi funkcjonowały. One są po prostu potrzebne, ale w różnych proporcjach, jak dla mnie w różnych proporcjach, bo ile my dzisiaj mamy takich sytuacji tak naprawdę, w których my walczymy o przetrwanie, w których boimy się tak naprawdę, że nas, nie wiem, zeżre mamut, jakiś, kurczę, tygrys szablozębny i w ogóle, nie wiem, meteoryt na nas spadnie. No jakie to są sytuacje? No kiedyś, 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 no ludzie <laughs> po prostu jakby nie mieli dostępu do tych, do takiego wyższego <laughs> jakiegoś prowadzenia, no bo jakby walczyli o przetrwanie tu i teraz po prostu, więc jakby no to było wtedy zbędne. To teraz mamy, słuchajcie, dostęp do tego, dlatego to jest takie, takie cudowne. No tutaj w, tej, w tym trzecim mózgu, w Korzenowej jest poezja, jest, kurczę, jest malarstwo, jest muzyka, wiecie, wszystko co kreatywne, taka, no taka nadświadomość dla mnie, nadświadomość. I teraz tak, żeby nie było, w Korzenowej, w tym trzecim mózgu również jest mówienie, e, liczenie, e, pisanie, tak? Tylko słuchajcie, większość ludzi jakby używa tej funkcji do tych podstawowych e, rzeczy, a przeważnie siedzi w tych, w tych dwóch, no powiedziałabym, starszych komputerach. E, chciałam jeszcze dodać, że mózg ssaków to jest wieczna analiza, tak? I tutaj jest podział na emocje kognitywne i instynktowne. I tak, kognitywne to są takie emocje z tu i teraz. Okej, ktoś cię wkurzył, coś było przyjemnego, jakby reagujesz adekwatnie. I idziesz dalej, tak? Nie trzymasz tego kija w dupie po prostu miesiącami. Dacie sobie po razie, jest okej, tak? Wszyscy jesteśmy ludźmi. E, emocje instynktowne to jest to, kiedy pięć lat minęło od rozwodu, a tych, tego męża, kurczę, jakbyś spotkała na ulicy, to po prostu byś go rozjechała walcem i poćwiartowała na kawałeczki, bo on ci taki ból sprawił i taką niesprawiedliwość i tak dalej, i tak dalej. E, To jest, to jest to, że tu w ogóle nawet nie ma dostępu, nie ma w ogóle opcji. Jakie przebacz, jakie przebacz? No, powaliło cię, kobito, no jakie przebacz? On mi zrobił tyle złego, że ja mu nigdy w życiu nie wybaczę, niech on cierpi. Tylko a tak naprawdę najbardziej cierpisz ty, bo ten facet już prawdopodobnie sobie ułożył życie na nowo i tak naprawdę żyje gdzieś po prostu nie myśląc o tym, e, coś zrobił, tak? Albo, albo to przerobił, albo nie, ale jakby najbardziej to ciebie gryzie, tak? I tutaj są też e, te emocje które to może, ale nie musi iść z głębokiej traumy, tak? Bo to może być nawet jakiś zapach, który cię e, od, e, przenosi, e, przenosi ciebie do, e, do tego niefajnego dla ciebie doświadczenia, do tego doświadczenia, które ci się kiedyś nadpisało jako coś bardzo niefajnego, do jakiegoś komentarza, do jakiegoś przekonania, do jakiegoś schematu, tak? E, to mogła być sytuacja no właściwie jakaś niewinna, tak? Że na przykład twoja mama miesza zupę w garku, ty podchodzisz z laurką, chcesz jej coś pokazać, ona teraz mówi, nie mam dla ciebie czasu, córciu. I ty niesiesz później ten żal e, przez lata, bo po pierwsze e, mama twierdzi, że nie mam talentu, bo mama nawet nie chciała zerknąć na mój obrazek. Mama nie ma dla mnie czasu, no to nie jestem ważna. Nie jestem ważna, to nie jestem kochana. Wiecie, i lawina się nakręca i później my nawet o sytuacji mogłaś zapomnieć. E, możesz mieć dobre stosunki z mamą, ale, e, ale idziesz i coś ci odpala w jakichś sekundach, w, w, jakichś, w jakichś sytuacjach, tak? Że y, właśnie nie czujesz się ważna, nie czujesz się kochana, nie czujesz się zauważona. Dotarcie do tych emocji, przyjrzenie się temu, odkodowanie tego, na nowo nadpisanie, ten mięsień, wiecie, wypracowanie go na nowo. I później um, słyszę, kurczę, no lata żyłam z jakimś przekonaniem, które mnie nie wspierało, a tak naprawdę przyjrzałam się temu i jakby nie potrzebuję. Nie potrzebuję, wybieram nowe. Dzisiaj wybieram nowe świadomie. Więc naprawdę nie warto. I tutaj e, radykalne wybaczanie fantastycznie pomaga zrozumieć, co ci służy, a co ci nie służy, z czym chcesz iść. I to ci właśnie wybija na, te, na tu i teraz, bo e, my mamy czasem takie emocje, które z jakiegoś powodu po prostu tak nami targają. I my możemy powiedzieć, kurczę, no pani Karolino, ja jestem taka emocjonalna, tak, bo, bo ja tak reaguję, e, bo ja muszę tak zareagować. I po prostu to może być taka sytuacja, kiedy mąż ci nie kupił twojego ulubionego chleba. Drugi dzień z rzędu. Bzdura? Może bzdura, ale tobie odpala się i to jest silniejsze od ciebie, bo tobie się odpala, że ty nie jesteś dość dobra, wartościowa, zauważona dla niego, że on cię w ogóle nie kocha. Więc bardzo e, można się po prostu nad tym zatrzymać, tak? Można się zastanowić, czy to mi służy, czy nie, czy ja chcę w to dalej iść. A, I po prostu to jest destrukcyjne, to jest toksyczne najbardziej dla tych osób, tak? Już pomijając inne kwestie, bo dzisiaj mówię tylko o tym, e, o tych trzech mózgach, więc e, Podsumowując, tak? Pierwszy gadzi, drugi troszkę bardziej rozwinięty ssaków i trzeci kora nowa. I ta kora nowa, słuchajcie, najbardziej, najdynamiczniej rozwija się w brzuchu mamy. Wszystko ma znaczenie, więc kochana mamo, jeśli, e, jeśli możesz, słuchaj relaksacyjnej muzyki. Jeśli możesz, nie pracuj do ostatniej chwili, jeśli praca jest stresująca, e, nie wiem, wysypiaj się, bądź dla siebie dobra, bądź dobra dla siebie i dla swojego dzieciątka, bo ono już czuje, ono, e, ono ma, teraz właśnie pracuje mu mózg, najbardziej rośnie i najbardziej się rozwija. Oczywiście, że mówimy o tej neuroplastyce i wszystko później da się jeszcze nad tym popracować, ale żebyś miała świadomość. Ja te, wiedziałam o tym z lekcji biologii, ale szczerze mówiąc zapomniałam. To tak przypominam. Także powiem Wam, że dla mnie to jest fascynujące. Przeczytałam taką książkę i po prostu chciałam się z Wami podzielić. Myślę, że już w następnych filmikach będę mówiła więcej o radykalnym wybaczaniu, o tym, jak to działa, być może na przykładach, o, o sposobach i tak dalej. Natomiast no nie wiem, jak mnie coś zainteresuje dodatkowego, to, to będę Wam mówiła coś nowego. A, a dzisiaj uciekam. Fajnie, że jesteś. Dziękuję, że jesteś. Buziaki, pa. <laughs>